To miejsce wygląda na opuszczone. Hmm. Jakby wszyscy uciekli stąd w pośpiechu. Podróżnik. To byłoby niegrzeczne. To Brian Westhouse, przybysz z in... Pomyślałam, że pan ciągle tu będzie.
April Ryan. <laughs> O niech to! Cieszę się, że cię widzę, dziewczyno. A wynoś się z Merkurii, zanim to wszystko się rozleci.
Ale pan zostaje, panie Westhouse, prawda?
A raczej tak. Zawsze byłem idiotą. <laughs>
Nie jest pan idiotą, panie Westhouse. Brian, walczysz o coś, co wierzysz, o coś, na czym ci zależy.
Nie zależy mi na tym przeklętym mieście.
Myślę, że jednak ci zależy. I to bardzo, ale nie chcesz się do tego przyznać.
A, no cóż. Wybudowałem ten dom własnymi rękami. To pierwsza rzecz, z której kiedykolwiek byłem dumny. Naprawdę dumny. Nie mam zamiaru zostawić go tym przeklętym tyreńskim trollom napadającym na nas pod pretekstem obrony swoich granic. To awangarda trzyma ich na smyczy, jestem tego pewien.
Co zrobisz, kiedy tu przyjdą?
Mam w szafie stary pistolet. Wystarczy mi nabojów, żeby pozbyć się przynajmniej ze dwóch tuzinów tych goblinów. <laughs> Jak mam zginąć, to w walce.
Dasz sobie radę, jestem tego pewna. Tylko mm, odstaw butelkę aż do czasu, gdy będzie można świętować zwycięstwo, dobra?
O, to się nie martw, dziewczyno. To moja ostatnia skrzynka prawdziwej whisky. Teraz zostało mi tylko przeklęte markuriańskie wino. Uwierz mi, nie ciągnie mnie, żeby się tym opić.
<laughs> Wierzę ci. Trzymaj się, Brian. Uważaj na siebie.
Ty też, April. Będę trzymał za ciebie kciuki, a jeśli kiedyś tutaj wrócisz...
Obiecuję, że cię odwiedzę. Do zobaczenia, Brian. To trochę mętny, brązowy płyn. Nie, silny alkohol źle na mnie działa. To klomb kwiatowy.
Wejdź, zaszczytny gościu. Zaraz byłbym do ciebie zszedł.
Cieszę się, że nic ci się nie stało, Abnaxusie.
A miało mi się coś stać?
Nie wiem, bałam się. Wszyscy inni opuścili miasto.
Tak. Większość uciekła. Nadciąga wojna.
Czy zatem ty także nie powinieneś uciekać?
Uciekam. Po tym, jak się z tobą zobaczę.
Nie powinieneś się dla mnie narażać na niebezpieczeństwo.
W takim razie dla równowagi znajdziesz trzy kamienie, prawda?
Dwa już znalazłam. Brakuje mi tylko jednego.
Oto on. Powierzyli mi go Venarowie. Miałem go zabrać do Markurii i tam czekać, aż Kan Angla przyjdzie, żeby go ode mnie zabrać.
Miałeś go przez cały czas? Dlaczego nie powiedziałeś mi o tym wcześniej?
Zabranie go ze sobą w długą podróż byłoby zbyt ryzykowne, April Ryan. Teraz masz cztery kamienie, które tworzą jeden. Moja misja dobiegła końca. Zasłona już na mnie spłynęła. Teraz jest tylko teraźniejszość i przeszłość. Nie ma przyszłości. Zasłona już na nas spłynęła. Muszę powrócić do swojego ludu, żeby być z nim w tym mrocznym czasie.
Dziękuję za pomoc. Będzie mi ciebie brakowało.
Ja też będę tęsknił.
Niech równowaga błogosławi i strzeże nas wszystkich. Niech równowaga będzie z tobą, April Ryan.
Kawałek kamiennego dysku. Dał mi go Abnaxus. Jego ludzie najwyraźniej mieli ten kawałek od bardzo dawna. Magiczna substancja z tego fla... Wład... To jakaś gra. Drzwi za... nie są dokładnie zamknięte. Nie są dokładnie zam... nie są dokładnie zamknięte. Chyba nie. To okrągłe wgłębienie szerokości dwudziestu centymetrów. To małe wgłębienie, mniej więcej wielkości mojej pięści, od którego biegnie wąski rowek w kierunku okrągłego wgłębienia na środku podłogi.
Chyba coś jest nie tak. To okrągłe wgłębienie szerokości dwudziestu centymetrów i głębokie na około pięć centymetrów. Wygląda na to, że coś blokuje paszczę smoka tak, że nie może się do końca otworzyć. Nie potrafię odczytać kierunków na tej mapie. Ciągle tu jesteś?
My? A, to ty. Jeśli chcesz skorzystać z biblioteki, to muszę cię rozczarować. Jesteśmy dzisiaj bardzo, bardzo zajęci.
Nie, dzisiaj nie przyszłam tu czytać książek.
To dobrze. Teraz, gdy zbliża się armia Tyrenów, nie mamy zbyt dużo czasu.
Czy jest tu gdzieś Westrum Tobias?
Mój Boże, więc o niczym nie wiesz? Przykro mi, ale Tobias nie żyje. Zamordowano go.
Nie! Kto to zrobił?
Nie wiemy, ale oczywiście podejrzewamy agentów awangardy. W całym tym zamieszaniu podczas ewakuacji żołnierze byli zajęci pilnowaniem, żeby nikogo nie stratowano i ochroną sklepów przed szabrownikami. Kiedy wszyscy już opuścili miasto, poszliśmy do świątyni, bo chcieliśmy uratować księgi.
Znaleźliśmy Tobiasa martwego przy freskach, które tak bardzo kochał. Morderca ugodził go w serce. Wyglądało to tak, jakby kapłan nie próbował stawiać żadnego oporu. Prawdopodobnie znał napastnika.
Dlaczego Tobias? To był najbardziej uprzejmy i najlepszy człowiek, jakiego znałam. Zawsze pomocny, chętny mnie wysłuchać. Bardzo będzie mi go brakowało.
Nam też. Był wielkim człowiekiem i wielkim westrum. Ale niestety wielu nie podobały się jego poglądy. A awangarda? Awangardę na pewno ucieszyła jego śmierć.
To następny powód, żeby zrobić wszystko, by ich powstrzymać. Czy ty także nie powinieneś opuścić miasta?
O nie! Zostaję tutaj z innymi kapłanami. Enklawa to nasze życie i nasz dom. Nie pozwolimy awangardzie i tyrenom wypędzić się stąd. Będziemy się bronili.
Czym? Księgami?
Może i wyglądamy łagodnie, ale nie oceniaj księgi po okładce. Wielu z nas zna magię. Ja sam potrafię wykrzesać całkiem niezłą kulę ognia. Mamy nawet miecze i łuki, ale niewielu z nas dobrze zna się na orężu. Ale wierz mi, nie pokonają nas tak łatwo.
Do czego służy to zardzewiałe koło na dole?
Koło? A, tak, koło. Używamy go do wypuszczania wody z basenu.
Powodzenia.
Tobie również.
Nie ruszy się ani o milimetr. To basen z morską wodą. Woda jest dość zimna. Zachowam to na okazję.
To okrągłe wgłębienie szerokości dwudziestu centymetrów i głębokie na około pięć centymetrów. Niebieski klejnot smoczego oka. To Charlie, Emma i ja w parku Florence. Marcus zrobił to zdjęcie jakiś miesiąc temu, zanim przyszły upały. Jakaś, od... Jakaś odmiana piasko... To byłoby nie... Soli... Solidne, dębowe drzwi. Nie są dokładnie zamknięte. Nie są do... nie są dokładnie zamknięte. Nie są dokładnie zamknięte. Cała fontanna została wykuta z jednego kawałka gra. To jakaś gra. Wyglądam jak prawdziwy żeglarz. Zegarek chodzi. To okrągłe wgłębienie. Wygląda na... Wygląda na to, że coś blokuje paszczę smoka tak, że nie może się do końca otworzyć. To okrągłe wgłębienie szerokości dwudziestu... Przepraszam.
Tak?
Powodzenia.
Tobie.
Nie ruszy się ani o milimetr. Wygląda na to, wygląda na to, że coś blokuje paszczę smoka tak, że nie może się do końca otworzyć. Talizman równowagi. Niebieski klejnot smoczego oka. Nie potrafię odczytać kierunków na tej mapie. Nie ruszy się ani o... Przepraszam.
Tak?
Powodzenia.
Tobie również.
Nic nie mów. Chcesz gdzieś się dostać i mam ci w tym pomóc.
Ciebie też miło widzieć. Dlaczego jesteś taki cyniczny?
Bo wygląda na to, że przywołujesz mnie tylko wtedy, kiedy chcesz, żebym coś dla ciebie zrobił. Nigdy po to, żeby mi powiedzieć witaj, kruku, jak leci, albo hej, chciałam ci tylko powiedzieć, jak bardzo cię kocham.
Przepraszam. Mam tak wiele spraw na głowie, że zapomniałam, jak powinnam traktować przyjaciół.
Przyjaciół? Jestem twoim przyjacielem? Zrobię, co tylko każesz, malutka. Jestem na twoje rozkazy. Co mam dla ciebie zrobić?
Paszcza kamiennego smoka nie otwiera się do końca. Mógłbyś sprawdzić dlaczego?
Tylko tyle? Pff, łatwizna! No tak, rozumiem. Czy ktoś to kiedykolwiek czyścił? Jest tu tyle starego gołębiego g... E, gołębiego łajna, że część wręcz skamieniała.
Świetnie! Oddziob to!
Mam to oddziobać? O nie, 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 to ohydne. Kiedy wyruszałem z tobą w tę podróż, to nikt ani słowem nie wspominał o oddziobywaniu gołębiego łajna.
Możesz to oddziobać?
Ja! Ja się palę!
Trzeba by było zanurkować w tej wodzie. Nic z tego. Nie ruszy się ani... Przepraszam.
Tak?
Dlaczego nie można go ruszyć?
Naprawdę? A tak, oczywiście. Trzymamy śluzę zamkniętą, żeby ktoś nie wypuścił wody przez przypadek.
Mógłbyś ją dla mnie otworzyć?
Oczywiście. Ale dlaczego?
Bo muszę wypuścić wodę z basenu.
Mój Boże, naprawdę? Dobrze, odblokuję śluzę.
To kompletny, złożony w całość kamienny dysk, wykuty w smoczym ogniu i ostudzony w zimnych wodach enklawy wartowników. O Boże, to jakaś armia! Zmierza w tym kierunku, a droga jest zablokowana! Gdzie jest tunel, kiedy go potrzebuję? Teraz naprawdę mam kłopoty. No dalej. Tunel, tunel. Robiłam to samo, kiedy byłam przerażona ostatnim razem i nie czuję się teraz ani trochę bezpieczniejsza. Nic z tego. Chyba muszę się ukryć w... Au!